Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje audiobook Perroy Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Rozdział dwudziesty trzeci. Maryja na Kalwarii. Oto nagle słońce się zaćmiło. Wzgórze kalwaryjskie pogrążyło się w ciemnościach. Ludzie jak cienie przesuwają się z miejsca na miejsce. Krzyże robią wrażenie sztandarów wysoko wzniesionych. W tym półmroku drżą i krwawią ciała na nich zawieszone. Jeruzalem z oczu zniknęło, ziemia drży, grzmoty przewalają się złowrogo, widzowie uciekają. Żołnierze rzucający los o suknię króla żydowskiego przestają grać w kości, bo nie dowidzą. Jest coś niezwykłego w tym skazańcu, który wywołuje takie zamieszanie wokół siebie. I oto znów woła: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Tym razem to wołanie człowieka. Jakżeż on wygląda zrozpaczony? Dlaczego? Czy może uznaje się być winnym?
Cóż, kiedy teraz już za późno, ach, w tych tak strasznych ostatnich życia chwilach człowiek widzi jasno. Odpada łuska z jego oczu, odpada maska z jego oblicza. Pokazuje się człowiek. Ale jaki człowiek? Opuszczony od Boga i od wszystkich ludzi. I setnik wnioskuje, tak, on jest człowiekiem, pragnienie mu dokucza, chce pić. Przed chwilą rzekł, pragnę. Widziałem tylu skazańców, tylu umierających. Zawsze chce im się pić przy końcu agonii. Ale cóż to, odmawia podanego mu napoju, a wyszeptał, wszystko się dokonało. Biedaczyna ledwo już dyszy. Znam ja dobrze ten blady głos umierającego, który ledwo może wymówić słowo pożegnania. I setnik, zawsze stojąc naprzeciw krzyża, bezustannie wpatrzony w oblicze króla wariata, człowieka, chce uchwycić chwilę jego ostatniego tchnienia. Ale co się dzieje? Oto nagle ten niezwykły umierający uniósł się niejako na swoich ranach, jakby wzbijał się do lotu i setnik usłyszał, jak wśród tej czarnej nocy wydał z piersi swej krzyk wielki, krzyk silnego mężczyzny, krzyk wszechmogącego. Ojcze mój, zawołał ów król głosem wielkim, przed chwilą ledwie dosłyszalnym. Ojcze mój, w ręce Twoje oddaję ducha mego. I Jezus, skłoniwszy głowę, skonał. Ale na ten krzyk góra zadrżała, skały popękały, groby w bliskości będące rozwarły się, umarli powychodzili i wszyscy żołnierze zostali zdjęci strachem. Zaiste, zawołał setnik, ten człowiek nie był winny, ten człowiek był sprawiedliwy, ten człowiek jest to prawdziwy Syn Boży. I wszyscy, którzy jeszcze pozostali setnikiem na wzgórzu, powtarzali: zaiste, ten człowiek był Synem Boga.
Co do Maryi stojącej u stóp krzyża, gdy usłyszała to wyznanie, spojrzała z niewymowną miłością na setnika. To jej pierwsze dziecko, zrodzone u stóp krzyża z krwi jej serca i z krwi jej syna. Była to pierwsza zdobycz krzyża. Było to pierwsze zwycięstwo krzyża.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko,
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
Módl się za nami.
Matko Kościoła,
Módl się za nami.
Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej,
Módl się za nami.
Matko Nadziei,
Módl się za nami.
Matko Nieskalana,
Módl się za nami.
Matko Najczystsza,
Módl się za nami.
Matko Dziewicza,
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
Módl się za nami.
Matko najmilsza,
Módl się za nami.
Matko przedziwna,
Módl się za nami.
Matko dobrej rady,
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela,
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
Módl się za nami.
Panno roztropna,
Módl się za nami.
Panno czcigodna,
Módl się za nami.
Panno wsławiona,
Módl się za nami.
Panno można,
Módl się za nami.
Panno łaskawa,
Módl się za nami.
Panno wierna,
Módl się za nami.
zwierciadło sprawiedliwości,
Módl się za nami.
stolico mądrości,
Módl się za nami.
przyczyno naszej radości,
Módl się za nami.
przybytku Ducha Świętego,
Módl się za nami.
przybytku chwalebny,
Módl się za nami.
przybytku sławny pobożności,
Módl się za nami.
Różo duchowna,
Módl się za nami.
wieżo Dawidowa,
Módl się za nami.
wieżo z kości słoniowej,
Módl się za nami.
domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza,
Módl się za nami.
bramo niebieska,
Módl się za nami.
gwiazdo zaranna,
Módl się za nami.
uzdrowienie chorych,
Módl się za nami.
Ucieczko grzesznych,
Módl się za nami.
pociecho migrantów,
Módl się za nami.
pocieszycielko strapionych,
Módl się za nami.
wspomożenie wiernych,
Módl się za nami.
Królowo aniołów,
Módl się za nami.
Królowo patriarchów,
Módl się za nami.
Królowo proroków,
Módl się za nami.
Królowo apostołów,
Módl się za nami.
Królowo męczenników,
Módl się za nami.
Królowo wyznawców,
Módl się za nami.
Królowo dziewic,
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych,
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta,
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Królowo rodzin,
Módl się za nami.
Królowo pokoju,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Królowo świata,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się
nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać,
Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest matuchną Syna Bożego, Tyś królową nieba, świata całego, Tyś jest godną, Maryjo, tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie, Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę nasz Kościół święty, Panno Najświętsza, Niepokalana, niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, naszego Pana, czci w nim Jezusa, naszego Pana.